Naprzód! Ej, mamy wszystko? Krótkofalówki i tak dalej?
Nie wiem. Nie ma latarek.
3 Pro.
Latarek nie ma.
Już są. Naprzód. O. To jest tych klasyczek. Coś, co ja chcę słyszeć. No, jak to się podgłośniło. Lokalizujcie to od razu. Nie taki był plan. Głośne. To się chyba zawsze w tym samym miejscu spawni.
Wiem.
Latarka, latarka. To jest wejście.
Czekaj, będę mógł. Exit.
Fire exit, no. Chodzisz.
Nie.
Ła! Jakże dostał strzała.
I cannot hold it in anymore. I just wanna, you know.
To już nie mam broni.
<laughs>
Idź stąd.
Oho.
Zostań. Marcin?
<laughs>
<laughs> Nie nawiedza mnie ten moment.
Nareszcie. Teraz mnie skoczyć. No to old beardy. Semi. Jezu, ile tu jest. Marcin. Gdzie on jest? O, masz. Marcin. Masz.
Ja.
Ogólnie dużo z tych robotów.
No to będzie śmieszne, jak się obudzą. Czy jakieś kroki już? O nie, ślimak.
Zapomniałem coś po prawej.
O kogoś idzie. O Krzysia chyba.
Co może?
Chociaż muzykę tym razem słyszę.
Ten, co jest najbliżej. Powinno być. Jak ja teraz wyjdę, to on stargetuje kogoś innego.
Że najbliżej się skończy.
A.
Już się wystraszyłem. No czemu ja? Daj mi spokój. O. Nie! Ty! Ty! Okradł mnie! O, właśnie.
Aha. Tamto.
Candy? Nie podchodź do mnie.
I hear now.
Nie no.
Umarł.
Dużo się tu dzieje. No daj mi spokój. O. Nie. Jezus Maria.
Nie no.
Jest drugi ślimak.
Znikłem.
I znowu ja słyszę muzykę.
Nie ma kto jest. Nie! Cholera, biegnij stąd.
Nie mogę. Brass ball. O, lampa. Aha, to nieźle. To bijecie. Oj, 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 oj. <laughs> A to muzykę słyszy tylko ta osoba, która jest goniona, czy? Oj, nie.
Nie wiem, ja też słyszę tę muzykę.
Czekaj, bo to zaraz. O nie! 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 Odejdź. Nie! Jest! Udało się. Robert, to drugi idzie. Marcin?
To nie jest Marcin. Marcin poszedł tam na lewo. Widziałem.
Nie, bo to właśnie. Ej, Hubert, bo tu idzie.
O cholera.
O cholera!
On do mnie strzela, on do mnie strzela, do mnie strzela, on do mnie strzela. Szybko, szybko, szybko uciekać stąd. Nie, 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 nie. Jezus Maria. To kto inny tu idzie? Co ja mam teraz zrobić? Eee. Nie widział mnie, dobra. A, zostałem otoczony. A tędy? A srędy, nie tędy. Niedobrze, niedobrze. Muszę się pośpieszyć, bo ślimaki są. Ślimaki tu idą. Nie! Już tu są! Dobra, ale to jest jeden. Czy ja coś widziałem? Nie. Jezu, atomówka tu jest. Nie podnoszę tego. O nie.
Jeszcze nie tą drogą poszedłem. No, ale nie będzie. No, to nieważne. Ta gra jest straszna. Więc takie rzeczy. Muszę się pośpieszyć. Gdzie on gra? Tam na górze. Ja tam pójść nie mogę. Czym ty jesteś? Czemu ty się ciągle odzywasz? <laughs> Dobra. Nie przeszkadzaj, graj sobie. Kogo my tu mamy? Gdzie jest drugi? Ja przedtem przed... O nie, to ten idzie. O, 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 o. Bliżej wie... Jednak nie. Gdzie? Nie mam czasu. Szansa, szansa, szansa. Ze złej strony jestem. O, o.
Kapin!
Czy gada? Tam gdzie zostaje zawał.
Nic nie widzę. O, widzę.
Naprawdę? Czy już na samym początku? Mam pytanie, czy robiłeś emotkę leżenia?
Tak.
Ja już przez chwilę się wystraszyłem.
Mhm.
O.
O, to fajnie.
O. A to Stinks. Nie, to gówno jest.
W tej chwili tak wyjebał
Playtime call. Ile tu rzeczy jest?
Ciu.
Co robić? O.
Chyba ten poziom jest zbyt ciężki jest.
To ja wezmę.
O nie.
To ja już idę do statku. Albo. Co to za babunt? Wygląda na wściekłego. I tam idę do środka. Nie denerwuj się. Idź, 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 idź. Nie ma do się wściekać. Nic nie widzę. O! Przyda się. Nie w tą stronę.
Czy tam skoczę? Fajnie byłoby. I opa! O, siema. No i bardzo ładnie. Ja mogę użyć losowego teleporta przecież. Zapomniałem, że my go mamy. Żyjecie?
Nie.
To fajnie. Wiesz, co to znaczy, Marcin? Co mi tu?
Ile z tego jest trzy pająki?
Gonią mnie, przynajmniej jeden.
A ja znalazłem jednego pająka, który... Jezu, tu się znowu dużo dzieje. Ła! Żołnierzyk we mnie strzela.
Boże.
Uciekaj! Zamknięte. Marcin, to zamknięte jest.
Otwieraj te drzwi.
Zamknięte! Coś zrobił.
No to po nas. Nie.
Co mi się dzieje? Czemu się drzwi nie otworzyły?
Zamknięte!
Zamknięte były. Debil tam stał przy tych drzwiach, jak nie powiem co.
No stałem, bo turet mnie nie namierzał i czekałem, żeby odbiec, to żeś pobiegł z turetem. Też ci zadam pytanie, czemu nie otworzyłeś drzwi, a nie wiem, dla jaj.
To się tam wie.
Ech, no tak.
W tym momencie to nie ja byłem debilem, tylko ty, który sprowokował tureta z jakiegoś powodu. O. A ty jak żeś umarł?
Pająk mnie zabił.
Pająk. Kup łopatę albo strzelbę.
On nienawiści.
Musimy kogoś poświęcić.
Szczura poświęciłem. Nie wydatek nie warto. Taki mały.
Aha.
Nie przyda się.
Ciebie na złom to chyba sprzedać będzie lepiej warto.
No popatrz to niby o tobie.
Co?
Gówno, ten plakat tutaj. No z tym poleży i...
No, I'm not fat, I'm puffy, damn it. Otwieram drzwi. Tak coś czułem leciutko.
Jakiś stary. Ja.
Co się kupił? A, łopatę. Robert, czekaj na mnie. Czekaj na mnie.
Nie wiem.
Tu nas nie znajdzie, nie mogę.
Nie no. Co mi podejdzie do komputera?
<laughs>
O nie. O.
To by startowałeś.
Pacnął mnie i trafiłem do backroomsów.
Musiał.
Jak zobaczyłem tylko, że mnie teleportuje, od razu odpaliłem statek.
Dostał w potylicę, dostał się do backroomsów, no.
A jeszcze statek aktywowałem.
Welcome to our disciplinary process.
Dobra. Eee.